Cześć, witam was w nowym Let's Playu. Tym razem jest to gra Limbo. Gra... Dla mnie ona jest bardzo dziwna. No, dziwna w sensie jej trochę zakończenie, ale mało już z niej pamiętam, więc trochę będę zaskoczony niektórymi momentami, bo już mało pamiętam z tej gry. Grę przeszedłem tylko raz, ale bardzo mi się spodobała ten klimat, ogólnie taka platformowa gra. Ale jak dla mnie ona jest bardzo świetna. Ogólnie fabułę ma też fajną, tylko w tej grze nie ma żadnych, żadnych dialogów. I takie kolory, jakie tutaj widzicie, nie będziecie widzieli żadnych innych, tylko te kolory, które właśnie teraz widzicie na ekranie. No dobra, my jesteśmy chłopcem, który trafił do takiego świata Limbusa, to chyba jakoś tak się nazywało. Więc no za wiele nie ma do gadania, bo i tak nie za bardzo ogarnąłem. Ja będę grał na padzie z konsoli Xbox 360, więc tak, no to nie ma co innego do roboty, idziemy przed siebie. Tutaj mam jakieś elementy, gałęzie. To musimy przeskoczyć, żeby na kolce nie trafić. Tak, ledwo je zauważyłem. A tu naciskam B i ciągnę po prostu wózek. Tu jest właśnie bardzo dużo takich części logicznych. Musimy myśleć sporo, żeby co i jak zrobić, bo ta gra właśnie jest trochę tak na pół logiczna. To nam stwarza trochę problemów. No i teraz się ciemno robi. Widzimy tylko <laughs> oczy tego dziecka. I płyniemy sobie łódką. Ja grałem wersję demo i ta wersja demo, no, była przez jakieś chyba 15 minut gry i tyle. Tą grę, żeby przejść, to chyba potrzeba 3 godzin. O ile mi się tak wydaje przynajmniej. 2,5 godziny albo 3 godzin potrzeba. O, no dobra, już przybiliśmy do brzegu. Tam musimy tak. Tutaj się doskoczyć nie da, więc musimy tą łódkę tutaj przysunąć. Musimy ją chwycić i przysunąć.
To jest też bardzo właśnie ten, znaczy to nie było akurat trudne, ale dużo takich elementów właśnie jest, że trzeba dobrze się zorientować lub coś tam przesunąć, bo inaczej się tam nie dostanie, czegoś tak. O właśnie tak, te liany, czy co to jest, korzenie jakieś. Ale to światło wali w oczy. W tej grze nie ma żadnej muzyki, żadnych dialogów, są tylko dźwięki albo jakiegoś trzaskania, nie wiem, jakichś takich flaków, wiecie, że na przykład jak mnie coś zabije, albo ja się zabiję na czymś, albo to właśnie te takie kroki. No i to jest właśnie pułapka i możemy ją odsunąć, żeby nas nie zabiła. O, właśnie tak. No to przy okazji był dobry sposób, żeby pokazania jak wygląda śmierć w tej grze. Poskoczyłem po prostu za wcześnie. No dobra, jesteśmy. Przeszliśmy dwie pułapki. Dwie pierwsze pułapki. No i tak, co tu mamy zrobić? Chyba nic. Aha. Więc tak, mamy podsunąć tą pułapkę. I skoczyć na tą linę tak, żeby ta padlina zatrzasła się w tej pułapce. O właśnie, i wtedy już będzie lżej. Uff. Ta gra mi się strasznie podobała, jak ta teraz te promienie słońca. I właśnie jest tu strasznie dużo tych pułapek tego typu. Strasznie tu jest dużo pułapek tego typu, więc trzeba uważać, gdzie się idzie, na co można trafić. No więc tak, teraz tu mamy drzewa, lina. Więc będziemy musieli... O, Fraps przedział filmy znowu. Tak, będziemy musieli... Raczej to podsunąć. Się jak zdaje przy okazji. Tak, tak. Trochę z tego pamiętam, ale... Wierzcie mi, nie za wiele. Aha, no dobra, mamy się rozhuśtać. Gałką analogową. <laughs> Jestem jak Assassin trójce. <laughs> Dobra. Doskocz, dobra. Więc tam nie dojdziemy.
No i tak, teraz mamy to przewrócić to drzewo, to tam spadnie na dół. I spadło do tej wody. No dobra, ja tam nie chcę się zabić. To są takie znajdźki, one są mniej więcej w takiego rodzaju takiego choby jajka. To takie białe świecące na podłożu. Takie małe elementy, ale ja ich zbierał nie będę, bo po co, ja głównie się skupiam na grze, a nie na znajdywaniu do jakichś znajdziek. No i tak. Musimy doskoczyć, tak? Doskoczyć. Jest! Dobra, doskoczyliśmy. Przez tą grę mam cały czas 20 FPS-ów, nie wiem czemu, ale źle raczej nie wygląda. I mam nadzieję, że rozdzielczość dobrze się ustawi, bo ja tu nie ma w ogóle możliwości ustawienia rozdzielczości, chyba że gra się sama przystosowuje do... Wow. Gra się sama przystosowuje do ekranu monitora, czyli że w moim przypadku akurat jest rozdzielczość 1920 na 1080. No i tak, i tu mamy teraz pająka. Tak, musimy zrobić tak, żeby tamtą pułapkę ściepał. O właśnie. A nie, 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 jeszcze nie. I zaraz pokażę wam, co będziemy musieli zrobić. Oj, właśnie i spadł. Dobra, mam nadzieję, że teraz tym razem przeskoczę. Dobre, dobra. Tu musimy podsunąć. I on teraz... Aha, blisko było. A, patrzcie, blisko już było. Skubany. Więc tak, właśnie tak to mieliśmy zrobić. Teraz kolejna łapa. Chodź tu bliżej. Co, nie podejdziesz? Znaczy trafił na tą pułapkę. Dobra, jeszcze się trochę bliżej. Tak. Jest. W końcu. Teraz ten pająk nam tu pewnie wyjdzie. Nie. Ale będziemy musieli raczej przy nim uciekać i znowu Fraps przedziela mi pliki, co mnie bardzo wkurza.
No i zjeżdżamy sobie, idziemy w bardzo mrocznym klimacie. Taki właśnie klimat gry lubię. I tutaj się właśnie kończyło demo. To pamiętam. Już nagrywamy z jakieś 10 minut. I tak, nie możemy w ogóle wyjść i teraz ten pająk będzie nas próbował zjeść. Znaczy najpierw nas zaplącze w pajęczynie. Fajnie to będzie wyglądało. O właśnie. To będziemy musieli się jakoś z tego wyrwać. O właśnie, tak. No i musimy skakać. <laughs> W pajęczynie. Fajnie to wygląda. Jak jakaś larwa. Aj. I się zabiliśmy. Będzie właśnie teraz bardzo trudno. O, teraz. Myślałem, że będzie trudniej, ale dobra. Jak już jest, to jest. Bo tak jest szybciej. Ło, mało brakowało, to odruchowo akurat zrobiłem. Ła! Gniotłoby mnie. O shit, a ja miałem skoczyć na ten kamień. Teraz zjebałem. No fajnie, tylko muszę co chwilę skakać do tyłu. A i ten pająk mnie teraz ściga. Zauważy, że mnie nie ma, to musi to ruszył za mną. W pogoni.
Dobra, dobra, musimy wszędzie jak najszybciej uciekać. A, widzicie, próbował mnie złapać. O! Jak fajnie. Wstawaj, wstawaj. Pająk za nami idzie, to musimy uciekać i mi się pajęczyna do włosów mi się... What the fuck. Hehe, dobre, właśnie raz grę lubię, takie dzieci... Ło, coś mnie zabiło. Dobra, kiwamy się. Tu będzie nas niektóre osoby będą próbowały nas zabić, ale niestety żadnych dialogów nie ma, szkoda. Zresztą ostatnio wyszła taka nowa gra, Deadlight, jest bardzo podobna do Limbo, tylko akurat tam są dialogi i akcja się dzieje w współczesnym świecie, po apokalipsie, tego co pamiętam. Tylko jak oglądałem recenzję tej gry i bardzo mnie ona zainteresowała. I teraz zrobiłem błąd. No dobra. Skaczemy. No i to trudne nie było. Aha, <laughs> dobre. Myślałem, że to nas jakoś podsunie do tego. Auć. Nie. Aj, kurde. Teraz to rzek zajebał. <laughs> I się nabiłem na jaja. No świetnie, no. Właśnie, mieliśmy to przeskoczyć. Tak myślałem. Nie, zrąbałem. Aby to było. A, tam przeskoczę się jeszcze raz. Dobra, dobra. Przecież skoczyłem. Aha, bo ja to miałem analog na prawą stronę dać. Szkoda, szkoda. Któryś już tam raz powtarzamy to samo. No właśnie. Ale fail. A nie wiadomo, jak ten chłopiec się nazywa. Dobrze, w końcu. Idziemy dalej, haha. Ten pająk nie ma ze mną szans.
Aha. Mechaniczny. A to dziecko! I wraz znowu przedział moje pliki. Chodź tu. A tu pływać akurat nie umiemy. Jak trafimy na taką głęboką wodę, to akurat niestety się utopimy i będziemy musieli zacząć z ostatniego punktu kontrolnego. O! A ja tam miałem uciekać. Teraz... Ła, uciekaj, uciekaj! I dlatego to było. Jest, przynajmniej przeskoczyłem. Widzicie, właśnie takie dzieci będą mnie próbować zabić. Fajna gra, nie? Mi się strasznie właśnie za to podoba. Chodzimy sobie po drabinie. Dobra. To dziecko będzie na mnie próbowało zrzucić. I jakoś tu musimy teraz uniknąć. Jak to się unikało, powiedzmy? A właśnie. Aj, pomysłowe, pomysłowe wam powiem. Aj, prawie mi się udało. Dobra, jak to mamy zrobić, powiedzmy? Aha, no dobra, już spoko. Uo, i znowu lagi, lagi, lagi. Tak samo jak wczoraj przy Dead Space'ie. Nie wiem, co mam z tymi lagami ostatnio. Chyba że dam pauzę i wrócę, kiedy mi się już te... To mi się już... O, już mi się... Dobra. Jakby to mamy przeskoczyć? Aha, lina. Nie no, z tymi lagami coś jest nie tak. No to ja wrócę, kiedy mi się już te lagi... No, jakoś znormalizują. A nie, już jest spoko. Dobra, myślałem, że... Przy takiej grze... A linę mi zabiera.
Spok. I widzicie, właśnie się utopiłem. No świetnie, mamy czekać, a? Mamy to popychać. No właśnie. Właź, właź, właź. O, i znowu raz przedziela pliki. I mamy teraz uczekać, aż ten pająk nam tutaj wejdzie. Dobra. Że nam pomógł odrobinę. Na wszystko akurat możemy wskoczyć. I patrzcie teraz na to, to będzie mistrzowskie. <laughs> To było zajebiste. Wiecie, się tego pająka pozbyliśmy. Ileż nagrywamy? Jakieś 20 minut. To jeszcze jest jakieś... Nie, no 20 minut. Jeszcze jest do już 11:37, tak będzie 11:42, to zakończymy nagrywanie. Coś tu widać, że wieje. Ale mi wpadł, fajnie wibruje jak zwierzę, tak. Bez skojarzeń, proszę. A no właśnie. Au. On tak daleko sięga. Jak my tu mamy przeskoczyć?
Dobra, i teraz mamy to urwać tą nogę jego. Patrzcie na to. Yeah. Fajnie to wyglądało. I teraz patrzcie na to. Popychamy głową tułów. Kurwa, żaden człowiek by się chyba tego nie tknął. Ten pan mi strasznie pomógł, wam powiem szczerze. Tam nie doskoczymy raczej. Tu musimy wyjść tutaj po drabinie. O. Jest, właśnie. Wow, Frap znowu przedzielał pliki. Wow. Dobra, na to nie wejdziemy. Tu musimy zepchnąć to. No dobra. Która jest godzina? A, jeszcze 3 minuty. Jakieś śmieci tutaj pływają. Jakieś ciała. A, jakie zombie ja. Czekaj, może on tu nam wejdzie. A jeszcze 2 minuty mam nagrywania. Kurde, sam się utopiłem. Dobra. Nie chce mi się czekać, aż ten tu se przyjdzie. Na Y i na A skakamy? Hehehe. Myślę, że ja na to się dam nabrać. Chyba że... A to wymię ciebie kamieniami, no widać. Przyjaźni są. Chyba że... Właśnie. Urwiemy ciała naszego kolegi. Nie zjeżdżaj! Tak, pcham go od tyłu. Świetne skojarzenie. Się ryjem, <laughs> pozolujecie. Dzięki ci, kolego, odwdzięczę się kiedyś.
Oj, tam leży jeszcze jakiś dzieciak z tym robalem w głowie. No dobra, to może tutaj. Tu są checkpointy, więc jak coś... A, no to są checkpointy, no to... No to następny odcinek zaczniemy od tego miejsca. No to ja wam dziękuję, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie znajomym. I dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się seria spodobała. Pomysł na tą serię, że odcinek się spodobał. No to ja dziękuję, dzięki, cześć, na razie.